Państwa bardzo serdecznie, plantacja ogórków nawadniana kroplowo. Proszę Państwa, pojawiła się choroba mączniak rzekomy. Proszę zobaczyć. Ogórek nie był już, powinien być pryskany w piątek. Niestety nie dało się, bo padał deszcz. Cały czas są jakieś opady i są już pierwsze objawy mączniaka. Proszę zwrócić uwagę. Tutaj Państwu pokazuję takie plamy oliwkowe, żółte, jakby położył kroplę oleju na liść i to się rozlewało. Proszę Państwa, jak najszybciej preparat Infinito, żeby można było tym rozwojowi tej choroby no, przerwać ten rozwój choroby, tak? Cały czas idzie w linię nawóz, chociaż podlewania nie ma, bo jest wilgotno, czyli tylko wpuszczamy nawóz. Wczoraj czy przedwczoraj został wpuszczony produkt Terra Life. Naprawdę fajnie powoduje fajny rozwój krzaków, tak? Tutaj Państwo widzicie, krzaki dalej kwitną, rozwijają się. Zbiory ogórków trwają, są bardzo dobre. Producent jest bardzo zadowolony. Jeżeli chodzi o jeszcze inne zabiegi, ewentualnie tutaj też, ponieważ schłodziło się, mogą się pojawić choroby bakteryjne, można byłoby użyć miedzi systemicznej właśnie typu ABSCU czy Ion Blue i te zabiegi tak naprawdę muszą być wykonane jak najszybciej. Natomiast myślę, że po 3-4 dniach, czyli po kolejnym zbiorze, trzeba będzie zrobić jeszcze raz produkt Orwego, żeby tego mączniaka troszeczkę przytrzymać w ryzach, żeby on się tak szybko nie rozwijał. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.
Państwa plantacja ogórków dla przetwórstwa nawadniana kroplowo. Proszę Państwa, w miarę zdrowa. Jeszcze trwają zbiory. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Pierwsze objawy mączniaka były też na tej plantacji. Ona była normalnie chroniona, ale parę dni w zeszłym tygodniu, kiedy było zimno, mokro, producent nie mógł niestety wjechać i troszeczkę się zaczęło, natomiast jest to temat opanowany. Teraz jest bardzo ciepło, bardzo sucho. Zobaczymy, czy producent będzie kontynuował zbiory. Wszystko zależy od tego, ile mu przetwórca w tym momencie zapłaci za surowiec. Jeżeli będzie kontynuacja, to dalej robimy nawożenie tak jak było Kristalon czerwony na przemian z saletrą wapniową. Ogórek jest w miarę prosty, nie ma najmniejszego problemu. Proszę Państwa, i jeżeli chodzi o ochronę przed chorobami, ponieważ jest bardzo ciepło, bardzo sucho, to myślę, że produkt Cabrio Duo byłby tu na miejscu. Jest on zarejestrowany w uprawie ogórka, więc nie ma najmniejszego problemu. Proszę zobaczyć tutaj bardzo mocno plantacja zaczęła wypadać miejscami. To jest kwestia fuzaryjnego więdnięcia. Co prawda tutaj w tamtym roku ogórków nie było, ale są uprawy warzyw od paru lat. Jak nie ogórek, to pomidor, brokuł i tutaj trochę tych chorób jest, ale zaraz dojdziemy do miejsca, gdzie następuje zmiana odmiany. Odmiany na próbę dostał producent i proszę zobaczyć, o ile lepsza zdrowotność roślin, tak? Inna odmiana i może troszeczkę też kawałek innego pola i już jest całkowicie inaczej. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.